Witaj w moim poradniku. Postaram się w nim przedstawić w prosty sposób, krok po kroku, temat synchronizacji tabletów na potrzeby zespołu muzycznego. Dlaczego w ogóle używać tablety? Brak potrzeby ciągłego przerzucania kilkoma segregatorami w te i we w te, brak konieczności ręcznego, mozolnego wertowania stron w celu wyszukiwania danego utworu, brak potrzeby korzystania z dodatkowego, oślepiającego i męczącego oczy oświetlenia tekstów, nowoczesny i estetyczny i profesjonalny wygląd to kilka faktów, które powinny w pełni rozwiać wszelkie wątpliwości. Po co je synchronizować? Dzięki synchronizacji jedna z osób w zespole zarządzająca wykonywanym w danym momencie repertuarem ma możliwość sterowania tabletami wszystkich muzyków naraz. Dzięki temu nie trzeba przekrzykiwać się na scenie z pytaniem, co następne. Nie trzeba samodzielnie wyszukiwać i przełączać kolejnych stron, bo dzieje się to samoczynnie. Wszystko to wpływa pozytywnie na ograniczenie przerw między kawałkami i po prostu ułatwia znacząco życie. Do działania potrzebny nam będzie minimum jeden tablet z systemem Windows, pełniący rolę master, oraz dowolna liczba tabletów bądź smartfonów z systemem Android, Windows lub ewentualnie iPadów, których jednak nie polecam z racji na wysoką cenę. Sposób ten działa na zasadzie przesyłania obrazu z jednego tabletu na pozostałe, czyli tak jakbyśmy podpięli do tabletu dodatkowe ekrany z funkcją klonowania ekranu głównego, przy czym przesył ten jest realizowany za pośrednictwem bezprzewodowej sieci Wi-Fi i, co warto zaznaczyć, bez dostępu do internetu. Na rynku istnieje wiele aplikacji umożliwiających przesył obrazu z jednego ekranu na drugi, nawet z Androida na Androida, ale wszystkie wymagają połączenia się z ich serwerem, czyli de facto wymagają stałego połączenia z internetem, do którego nie zawsze mamy stały i stabilny dostęp w warunkach, w których pracujemy. I właśnie ten fakt wyklucza stosowanie tych aplikacji do naszych celów, czyli pewnego, stałego i w pełni komfortowego przesyłania tekstów. Teraz przejdę do kolejnej ważnej kwestii, czyli specyfikacji tabletów. Tablet Windows, czyli pełniący funkcję master, powinien mieć przekątną ekranu minimum 10 cali. Mniejszy będzie mało czytelny, większy z kolei zajmie za dużo miejsca i będzie problem z doborem uchwytu. System, na jakim powinien działać tablet, powinien być w wersji Windows 8.1 lub Windows 10, ewentualnie może to być również Windows 8.0. Nie polecam systemów Windows 8 z rozszerzeniem RT, ponieważ nie jest to pełna wersja systemu. Ceny nowych tabletów z systemem Windows zaczynają się od kwoty około 450 zł. Przykładem może być tablet Omega Mid 1108. Przykładowy link do sklepu podałem w opisie pod filmem. Niemniej jednak warto dołożyć kilka złotych i kupić solidniejsze urządzenie. Najlepiej potraktować ten zakup jak inwestycję na lata, która biorąc pod uwagę wydatki związane z zakupem instrumentów czy też nagłośnienia nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, a z pewnością ułatwi i uprzyjemni pracę. Osobiście korzystam z tabletów firmy Krieger & Matz i polecam. Mimo nazwy jest to polska firma, tablety charakteryzują się konkurencyjną ceną, bardzo dobrymi parametrami, dużą funkcjonalnością, dobrymi ekranami IPS, co jest ważne, gdy chcemy widzieć tekst pod różnym kątem patrzenia na tablet i co rzadko spotykane, portem USB 3.0.
Przykładem urządzenia tej firmy może być model Edge 1083. Link również znajdziecie w opisie pod filmem. Warto od razu zaznaczyć, że tablety z systemem Windows przewyższają sporo swoją funkcjonalnością tablety z Androidem. Można z nich korzystać jak ze zwykłego komputera. Często w zestawie z nimi otrzymamy odłączaną klawiaturę, więc możemy swobodnie edytować na nich teksty, zarządzać nimi, a i także używać w innych celach, jak choćby puszczać muzykę w przerwach z playera czy sterować oświetleniem. Jeśli chodzi o tablety z systemem Android, czyli pełniące funkcję slave, przekątna ekranu również powinna mieć 10 cali, podobnie jak w przypadku Mastera. Warto również zwrócić uwagę na rodzaj ekranu. Najlepiej, aby był to również ekran IPS, choć nie jest to konieczne. Pozostałe parametry urządzenia mogą być dowolne, aczkolwiek trzeba zwrócić uwagę na rozdzielczość. Najlepiej, gdy jest to minimum 1280 na 800 pikseli. Takich tabletów ja używam i są one w zupełności wystarczające. Jeśli rozdzielczość będzie mniejsza, system również będzie działał, aczkolwiek mogą pojawić się problemy z dopasowaniem wielkości i proporcji ekranu, a także tekst może nie być wystarczająco wyraźny. Ja korzystam z tabletów GoClever Orion 100. Aktualnie nie są one już produkowane. Firma GoClever zastąpiła je innymi modelami. Niemniej jednak w ofercie sklepów można znaleźć wiele innych, równie dobrych i przystępnych cenowo propozycji w kwotach od 350 do 400 zł wzwyż. Przy zakupie tabletu trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jedną ważną rzecz. Urządzenie musi mieć zdolność działania podczas ładowania baterii. Niektóre najtańsze modele, np. z firmy Manta, nie mają takiej możliwości, a wiadomo, że podczas imprezy ładowarka musi być ciągle wpięta w urządzenie, bo do ciągłego działania wymaga sporo energii. Dobrym wyborem wydaje się być np. tablet Kiano Elegance 10.1, jak również każdy inny powyżej 400 zł. Link do Kiano znajduje się w opisie pod filmem. Można również zakupić używkę za śmieszne pieniądze, ale wiadomo, trzeba uważać, aby nie naciąć się na jakiś badziew. Sam w zespole posiadam jeden tablet z drugiej ręki i prócz tego, że ma kilka rys więcej niż te, które kupiliśmy nowe, w działaniu nie różni się niczym, w pełni sprawdza się w swojej roli. I jeszcze jedna porada. Przed zakupem danego modelu polecam najpierw udać się do sklepu, obejrzeć, a nawet wypróbować omawiany patent z synchronizacją, a następnie zamówić urządzenie przez internet. Ceny są dużo niższe. Oprócz tego mamy 14 dni na przetestowanie urządzeń, a w razie niezadowolenia możemy dane urządzenie zwrócić lub wymienić je na inne. Wspomnę jeszcze o doborze uchwytów pod tablety. Ja używam marki Hercules, uchwytów HA300. Są one bardzo wytrzymałe, a zarazem bardzo lekkie, tak więc polecam. Teraz przejdę do kolejnego punktu, jakim będzie sposób przygotowywania elektronicznych śpiewników.
W razie pytań oczywiście zachęcam do kontaktu. Ewentualne problemy oraz ich rozwiązania lub wątpliwości dotyczące użytkowania będę udostępniał na profilu strony Art Media Project, więc warto zostawić ją w obserwowanych. Tyle z mojej strony. Dzięki za obejrzenie mojego poradnika i życzę miłego użytkowania.